Jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie oraz Ethereum? Dlaczego magiczne patterny czy też formacje cenowe nie działają? Oraz jak zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat aktualnej sytuacji na Bitcoina. Pokażę Wam, dlaczego magiczne patterny typu trójkąt nie działają, dlaczego mają niską skuteczność oraz powiem Wam, w jaki sposób możecie zarabiać na wzrostach i na spadkach kryptowalut w taki sposób, w jaki ja z tego korzystam. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, możliwości edukacji i zarabiania na rynku kryptowalut, zachęcam Cię do zostawienia suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij również dzwona, zostaw, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Jesteśmy na darmowej platformie TradingView, na której możecie robić swoje analizy i właśnie możecie również na platformie TradingView obserwować mój profil, gdzie między dniami filmowymi staram Wam się wrzucać aktualizacje, jeżeli coś do analiz, które są robione dla Was w poniedziałki, środy i piątki, coś między tymi dniami się wydarzy, czy już po tych analizach, po tych materiałach, to tam będę właśnie wrzucał te aktualizacje danych scenariuszy, które dla Was tutaj przedstawiam. Oczywiście to są moje opinie, to nie są porady inwestycyjne i musicie mieć tego świadomość, że mogę się również mylić. Jestem zwykłym pacholskim, który uczy się tradingu i przedstawia Wam swój punkt widzenia właśnie na temat rynku kryptowalut. Na początek rzućmy sobie okiem na to, co aktualnie się dzieje, o czym rozmawialiśmy w poprzednim materiale, czyli wyznaczałem Wam tą strefę, te dwie strefy w zasadzie. Pierwszą tutaj właśnie na poziomie dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, dziewięć tysięcy osiemset i drugą na poziomie około dziesięć tysięcy, lekko ponad dziesięć tysięcy. I to były strefy, z których możemy się właśnie, kurs może się odbić po tym mocnym impulsie, ponieważ spotkaliśmy się ostatnio w piątek na analizie. W piątek to był, który to był w piątek? W piątek to był piąty, czyli byliśmy mniej więcej właśnie w tej okolicy, czyli odbiliśmy się już od tego poziomu i mieliśmy dalej jeszcze do wypełnienia ewentualnie tą pustą przestrzeń. Jeżeli mielibyśmy spadać, to możemy właśnie jeszcze z tej strefy zacząć spadać, co oznaczyłem Wam tutaj tymi poziomami. Co wydarzyło się wczoraj i dlaczego na wstępie powiedziałem, że magiczne patterny po prostu nie działają, to za chwilkę Wam powiem troszeczkę szerzej. Może właśnie zaczniemy w sumie od tego, może zaczniemy w sumie od początku właśnie, dlaczego te magiczne patterny nie działają. Wykasuję sobie kawałek wykresu.
I co możemy tutaj zobaczyć? Tutaj mamy poprowadzoną linię trendu wzrostowego od ostatniego dołka. Widzimy, że punkt tutaj nam zahaczył po tych ostatnich spadkach. Akurat korzystamy teraz z giełdy Bitfinex. Te knoty, te poziomy różnią się na różnych giełdach właśnie po tym impulsie. Na niektórych jest dziewięć trzysta, na niektórych jest dziewięć dwieście, ale jesteśmy na giełdzie Bitfinex i tutaj robimy tą analizę. Więc mamy pierwszy punkt, impuls wzrostowy, mamy tutaj zejście, więc tworzy nam to lokalny trend wzrostowy. Na mniejszym interwale możemy sobie również jeszcze ten trend wzrostowy wyrysować chociażby, zobaczmy na godzinie, ok, w ten sposób, żeby z tego, z tego poziomu tutaj mamy raz, dwa, trzy punkty odbicia, więc mamy trendzik. Z góry możemy wyrysować sobie tak zwany trend spadkowy i tworzy nam to trójkąt. Trójkąt, który nam mówi o tym, że po wybiciu górą z tych poziomów powinniśmy zobaczyć wzrosty. Po wybiciu dołem powinniśmy zobaczyć spadki. Jak sobie wpiszecie w Google pattern forex, pattern, to zobaczycie właśnie między innymi te formacje, o których mówię, czyli formacje trójkąta i wiele, wiele innych służących do czego? Do manipulacji. Ponieważ jak sobie zobaczycie, na przykład tutaj mamy równie, różne patterny. W każdym razie widzicie tutaj na ekranie, postaram wam się to zaraz przybliżyć, że mamy tutaj wyznaczony sell, czyli poziom wejścia w pozycję, mamy poziom stopa, czyli naszego stop lossa, czyli służy to do tego, abyście wy ustawiali tam swoje zlecenia, abyście tam ustawiali swoje zabezpieczenia w postaci stop lossów, a banki, instytucje, czy tak zwane grubasy na rynku kryptowalut po prostu wiedzą, gdzie są wasze pieniądze i co zrobią? Wybiją wam te pieniądze. Zobaczcie, mamy ten trójkąt, mamy ten trójkąt i co tutaj się działo? Wybicie dołem, wybicie dołem, tak, mamy wybicie dołem. I co tutaj się teraz w tym momencie dzieje? Zobaczcie, cena odbiła się od tej linii trendu, którą wyrysowaliśmy jeszcze raz wcześniej. Tutaj już traderzy, niektórzy po wybiciu tego trójkąta, co robią? Zagrywają pozycję na spadki. A co zrobiła cena? Oczywiście, jeszcze chwilkę pospadała, ale później mocnym impulsem w ciągu godziny, wczoraj o dwudziestej pierwszej, przed zamknięciem się świeczki czterogodzinnej, zrobiła mocny impuls i co zrobiła? Wybiła stop lossy. A gdzie były te stop lossy? Tutaj. Tutaj były stop lossy traderów, którzy wchodzili tutaj w pozycję. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, że stop lossy ustawia się nad tym właśnie trójkątem, nad ostatnimi szczytami. I te stop lossy zostały po prostu tutaj wybite.
Co mamy teraz aktualnie? Kolejną sytuację, puścimy sobie to dalej. Ja tutaj zerkam na drugi wykres, mam pozycje pootwierane, ale pokażę Wam właśnie, co dzieje się aktualnie. I zobaczcie jedną rzecz znowu. Znowu jest to samo. Cyk. Wycinamy sobie. Tutaj mamy impuls wzrostowy i tutaj nam się stworzył trójkąt, również informujący nas o potencjalnych wzrostach. Jeżeli cena zostanie wybita górą, powinniśmy zobaczyć wtedy właśnie wybicie, powiedzmy tak, przetestowanie tego i kolejne szczyty, kolejne poziomy. Wybicie dołem z tego poziomu powinno dać nam sygnał na jednak odwrócenie się i sytuację, w której kurs będzie spadał. Natomiast widzimy, że co się stało teraz w ostatniej godzinie, w ostatnich trzydziestu siedmiu minutach, bo to jest od dziesiątej, świeczka o godzinie dziesiątej się rozpoczęła. Mamy wybicie dołem. Prawdopodobnie, co jest bardzo niewykluczone, że zobaczymy za chwilkę kolejny impuls, właśnie kolejną świeczkę wzrostową, która wybije te poziomy i jednak kurs będzie podążał ku górze. Ok, to jest taki mój scenariusz w tym momencie manipulacyjny, wzrostowy. Po wybiciu stop lossów, podaniu nadziei na to, że właśnie zaczniemy spadać, ponieważ trójkąt został wybity. Zobaczymy, jak to się potoczy, sprawdzimy to sobie w środę. Natomiast nie wykluczam spadków jeszcze z tych poziomów, które tutaj dla Was wyznaczyłem. Tu mamy imbalans do wypełnienia. Natomiast przebicie dziesięć tysięcy dwieście da nam otwartą drogę do poziomów minimum dziesięć tysięcy pięćset i tutaj się rozegra ostateczna decyzja, ostateczna rozgrywka. Dlaczego dziesięć tysięcy pięćset? Ponieważ mieliśmy tutaj bardzo dużo szczytów. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy kurs tutaj się zatrzymywał, stworzył nam tutaj bardzo mocny punkt dla ceny i wybicie tego poziomu i utrzymanie się ceny nad tym poziomem da nam mocny sygnał na to, że zaczynamy hossę, zaczynamy mocne wzrosty, dalsze wzrosty nawet do czternastu tysięcy dolarów, co wyznaczaliśmy w poprzednich materiałach. Nawet czternaście tysięcy czterysta możemy dojść, jeżeli chodzi o giełdę Bitfinex. Mam tutaj wyznaczone poziomy jedenaście tysięcy sześćset, jedenaście tysięcy osiemset. To są poziomy, z których również możemy się odbić. Kolejny punkt taki, gdzie mamy podwójny szczyt, jest właśnie w okolicach dziesięć tysięcy dziewięćset, jedenaście tysięcy, więc też cena może właśnie dojść chociażby wybijając oczywiście te poziomy. Więc mamy warunki do spełnienia, czyli wybicie dziesięć tysięcy pięćset, cena może dojść do jedenastu tysięcy, stąd się odbić, stworząc kolejny wtedy potrójny szczyt właśnie na tym poziomie i przetestować dziesięć tysięcy pięćset, ponieważ często jest tak, że dany poziom, który jest oporem, później jest wsparciem na ceny, jest testowany, aby kontynuować kolejne ruchy lub w przyszłości po prostu jest testowany. Więc możemy mieć właśnie taki scenariusz tutaj dalszy, wzrostowy. Natomiast rozmawialiśmy również o potencjalnej manipulacji, którą ja tutaj sobie powiedzmy rysuję i oczywiście wy się z tym nie musicie zgadzać, ale Wam mówię o tym, że może to w ten sposób wyglądać, czyli właśnie wybicie tych poziomów, dojdziemy tutaj cyk, mocny impuls i powrót, wybicie tych poziomów i rozpoczęcie trendu spadkowego na okres wakacyjny. W ten sposób również właśnie to widzę. A właśnie, coś mi się przypomniało. Pozdrawiam Testo. Także sorry, że tak długo czekałeś na te pozdrowienia. Pozdrawiam Cię przy okazji. No, także tak może właśnie wyglądać ten scenariusz, dlatego tutaj jest również ta strzałka spadkowa. Natomiast jeżeli chodzi o aktualną, lokalną sytuację, najpierw musimy wybić te dziesięć tysięcy dwieście. Widzimy, że już powoli na interwale piętnastominutowym mamy świeczkę wzrostową, więc może się właśnie za chwilę zrealizować to, o czym mówiłem, czyli wybicie z magicznego trójkąta najpierw dołem. Tutaj już zagrywają sobie na spadki, tu mają stop lossy i bam, zrobią górę, wybiją tutaj właśnie tych sprzedających i pójdą właśnie w kierunku wzrostowym. Więc to sobie zos-, zostawię, zweryfikujemy to później. Tutaj mamy jeden trójkąt, drugi trójkąt. Także bardzo fajne narzędzie manipulacyjne dla grubasów. Wielu traderów opiera się o te formacje trójkąta, jakby one miały być naprawdę jakimś niezłym, niesamowitym wyznacznikiem. Fibonacci Team Łukasza Fiołka przeprowadził badania na temat skuteczności właśnie tych patternów i osiągnęły one skuteczność rzędu pięćdziesięciu czy pięćdziesięciu pięciu procent. Także możecie również rzucić sobie monetą, aby dowiedzieć się potencjalnie, w którym kierunku może cena pójść. Ja osobiście nie zagrywam tych formacji, dla mnie one są manipulacyjne. Ja jedynie obserwuję właśnie taką sytuację, jak jest teraz, gdzie, co ciekawe, na interwale piętnastominutowym cena zatrzymała się również na bardzo ważnym punkcie E M A dwieście. E M A dwieście średnia krocząca, zobaczcie, pięknie. Bardzo fajnie się sprawdza E M A dwieście i tutaj właśnie cena często reaguje na tych poziomach. I jeżeli wybijemy te poziomy wyżej, to później ta strefa będzie strefą na longa. Ta strefa będzie miejscem, z którego będziemy mogli korzystać właśnie i szukać pozycji wzrostowych. Czyli jakby to wyglądało? Podpowiem Wam, to jest jedna z moich strategii, nie powiem Wam oczywiście wszystkiego tutaj, ale wybicie tych poziomów, mniej więcej przebicie tych szczytów, cena może sobie tutaj zejść knotem i zacząć kontynuować wzrosty, więc to sobie po prostu rozrysujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. To jest taki potencjalny scenariusz lokalny, wzrostowy, jeżeli miałby się sprawdzić właśnie ten scenariusz tutaj manipulacyjny na wybicie tego trójkąta dołem, a potem górą, żeby powybijać te stop lossy.
To jest taka moja sobie teoria tutaj. Może nie o tyle teoria, bo to jest strategia, z której ja korzystam i tak to po prostu wygląda. Także ja nie korzystam z takich patternów, jakie mamy tutaj standardowych strategii, linie trendu, linie wsparcia. Oczywiście rysuję je sobie po to, aby wiedzieć, gdzie cena może się zatrzymać, ale szukam potwierdzeń ze swojej strategii, czy dany poziom ma sens, aby został wybity, albo jak zostanie wybity, to szukam tej świeczki manipulacyjnej, czyli na przykład właśnie takiej. To tak lokalnie, natomiast czekamy na kolejne potwierdzenia. Dalej to jest dla mnie strefa spadkowa. Wielu traderów twierdzi, że już nie, że to już sygnał na wzrosty. Dla mnie dalej jest to strefa spadkowa i to będę tutaj właśnie podtrzymywał. Już nawet nie ta strefa, w sumie ta strefa też. Ta strefa tutaj też się może odbić, tak? Ogólnie ten poziom, tu jest imbalans do wypełnienia, a ta strefa czerwona jest dla mnie strefą spadkową. Zaznaczymy sobie strzałeczką i stąd właśnie cena może zacząć spadać według mojej analizy. Oczywiście Ty możesz mieć inne zdanie i zachęcam Cię do podzielenia się właśnie swoją opinią, swoją wiedzą na temat tradingu. Jeżeli masz pisać, że analiza techniczna nie działa, to daruj sobie po prostu, bo jeżeli nie działa u Ciebie, to znaczy, że masz za mało po prostu wiedzy na temat rynku finansowych, czy to rynku kryptowalut, czy rynku Forex. Jeżeli chcecie zacząć swoją edukację na rynkach finansowych, na rynku kryptowalut, chcielibyście potrafić zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut już podczas Waszej edukacji, gotowej strategii, sprawdzonej, co najważniejsze strategii naszego zawodowego tradera, który daje nam pomysły na wzrosty i spadki kryptowalut, daje nam pomysły na trady, daje nam pomysły na kupno i sprzedaż na przykład altcoinów, co jest nowym, w cudzysłowie powiedzmy, produktem dostępnym na forum edukacyjnym o kryptowalutach mister Porada, to właśnie dołączając do naszego zespołu, wykupując pakiet za dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć dolarów w sumie, jeżeli skorzystasz z bonusu, to otrzymujesz możliwość korzystania właśnie z tych gotowych setupów na wzrosty i spadki oraz otrzymujesz pełną wiedzę, jeżeli chodzi o zakres tradingu plus aktualizację tego, co się dzieje na rynku kryptowalut. Dodatkowy bonus ode mnie, dostaniesz dostęp do grupy, gdzie ja również z Wami się dzielę swoimi analizami, o których nie mówię, czy tutaj na YouTubie, czy na TradingView, ponieważ jest to moja wiedza, którą się dzielę ze swoimi partnerami, którzy razem ze mną współpracują. Także tutaj znajdziesz link do rejestracji oraz instrukcję, jak dołączyć do forum. Jeżeli to Cię interesuje, to wbijaj na moją stronę i do zobaczenia w środku. Wracamy do analizy. Ok, tak wygląda sytuacja lokalnie. Ogólnie jesteśmy dalej, rynek się jeszcze nie określił.
Ten tydzień, zeszły tydzień miał być tygodniem decydującym i być może właśnie pierwsze trzy dni tego tygodnia aktualnego będą właśnie tymi dniami decydującymi. Być może cały ten tydzień pokaże nam, w którym kierunku idziemy. Jeżeli chodzi o spadki, to kolejny przystanek to jest właśnie tutaj dziewięć tysięcy. Tutaj mam poustawione pozycje, ponieważ mamy tutaj imbalans, jeżeli chodzi o tą pustą przestrzeń. No i bardzo ważny obszar to jest osiem tysięcy sześćset, czyli ostatnie wsparcie dla ceny. Jeżeli chodzi o trend spadkowy, o, możliwo, o możliwe spadki, o tym rozmawialiśmy w poprzednich materiałach. Oczywiście słyszy się, że fundamentalnie tutaj wszystko wskazuje na spadki. Czas zweryfikuje, czy fundamentalnie tak jest, czy nie. Ja osobiście widzę możliwość zejścia do tych poziomów. Jeżeli nie teraz, to za kilka tygodni czy kilka miesięcy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Tutaj będę kupował swoje krypto, ponieważ są to poziomy, do których cena po prostu musi dojść. Kwestia po prostu czasu. Tak jak miało to miejsce chociażby właśnie po tym spadku w marcu. Cena wróciła do poziomu z kwietnia, czyli po roku czasu wróciła do poziomu z kwietnia, prawie po roku, gdzie mieliśmy właśnie tutaj ten imbalans, o którym Wam cały czas również mówię, tak? Czyli tą pustą przestrzeń, gdzie mieliśmy mocny impuls i cena musiała tutaj wrócić, wypełnić te poziomy. Cena zawsze wypełnia poziomy imbalansu. Możecie nie wiedzieć, o czym mówię, ponieważ o tym się nie mówi w standardowych strategiach, o tym się nie mówi na standardowych szkoleniach. Są to, jest to element ze strategii, której ja się uczę, czyli strategii Smart Money, opartej o wykres Wyckoff'a, o której mało kto wie. No i w sumie spoko. Ja Wam tutaj pokazuję coś nowego, coś, czego nie spotkacie na standardowych grupach edukacyjnych czy innych forach. Ok, także ja tak to widzę, jeżeli chodzi o lokalne możliwości. I bardzo możliwe, ogólnie jesteśmy w bardzo mocnym trendzie wzrostowym i bardzo możliwe, że będziemy kontynuować te wzrosty, jednak zawsze trzeba mieć ten dodatkowy scenariusz spadkowy i nie mówię Wam tutaj będzie góra albo dół, tylko Wam mówię, co musi się wydarzyć, abyśmy te potencjalne spadki mocniejsze zobaczyli, bo przebicie oczywiście tej linii trendu może sugerować nam spadki, ale zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Mieliśmy przebicie linii trendu, no i co z tego? Za chwilę wrócili, tak? Czyli musimy mieć dodatkowe potwierdzenia tego, że cena będzie właśnie z tych poziomów spadać i dokąd może zejść przykładowo, po to, aby potem kontynuować wzrosty. Także ja mówię, że jeżeli stąd spadniemy, to cena może się właśnie zatrzymać na dziewięciu tysiącach. dziewięć tysięcy dwieście jest to również bardzo mocnym obszarem dla ceny dziewięć tysięcy dwieście, dziewięć tysięcy trzysta.
To jest bardzo mocny również poziom, który trzyma cenę, także tutaj może cena się odbić. To sobie weźmiemy troszeczkę mocniejszym kolorem i właśnie zejście do tych poziomów może utworzyć nam lokalne tutaj wsparcie dla ceny jeszcze mocniejsze. Także to obserwujemy. Trójkąty magiczne mnie już nie interesują. Chciałem Wam tylko to pokazać. Ja w ogóle z tego nie korzystam. Obserwuję tylko sobie właśnie i szukam takich punktów manipulacyjnych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie za parę godzin. Być może kiedy Wy już to oglądacie, to właśnie to już się wydarzyło i właśnie zobaczyliśmy przykładowo właśnie te poziomy tutaj i kontynuację wzrostów. Jeżeli chodzi o Ethereum, tutaj mieliśmy fajną sytuację, idealne dojście do tego boksa, którego wyznaczyłem wcześniej. Jeszcze cena może dojść na Bitfinexie do tych poziomów, na innych giełdach, na przykład na Bybicie doszliśmy do tych poziomów, na BitMEXie również doszliśmy do tych poziomów, więc Ethereum może właśnie tutaj sobie jeszcze podejść. Ja wczoraj stąd właśnie z tego dołka zagrywałem pozycję na wzrosty. Zamknąłem troszeczkę przedwcześnie, bo zamknąłem na przed dwudziestą pierwszą. Zamknąłem bardzo przedwcześnie na dwieście trzydzieści dziewięć, dwieście czterdzieści, mniej więcej na tych poziomach, a swój target miałem na dwieście czterdzieści dwa sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści dwa siedemdziesiąt i później cena poszła jeszcze do nawet dwieście czterdzieści pięć, więc zarobiłbym trzy razy więcej niż zarobiłem, no ale trudno. Najważniejsze jest dla mnie to, że na tą chwilę z zeszłego tygodnia, patrząc na trady, miałem stuprocentową skuteczność. Po ostatnich wpadkach, o których Wam również mówiłem, podniosłem się mentalnie i widzę, że te analizy moje mają sens, sprawdzają się mega, mega, mega i po prostu z tego korzystam i wchodzę w te pozycje. Więc ja tutaj sobie obserwuję dalej tą strefę, natomiast jeżeli chodzi o Ethereum, tutaj nam fajnie uzupełnili ten imbalans. Zobaczcie, że idealnie, zobaczcie, tutaj była ta strefa pusta. Tak, po tych wzrostach. Co zrobili? Tym knotem uzupełnili imbalans. Bardzo ładnie. Tutaj mamy wsparcie, więc ta, ten, ten poziom dwieście dwa, dwieście siedemnaście, dwieście osiemnaście będzie teraz mocnym oporem, znaczy, przepraszam, mocnym wsparciem na cenę, ponieważ najpierw był mocnym oporem wybicie, przetestowanie tego poziomu, czyli to, co mówiłem Wam o tych dziesięciu tysiącach pięćset na Bitcoinie, gdzie mamy kilka właśnie tych szczytów, czyli mocny opór dla ceny, później właśnie może być mocnym wsparciem, więc warto to będzie obserwować, tak jak miało to miejsce właśnie tutaj na Ethereum. Też mieliśmy trzy razy przetestowanie tego poziomu, nawet wcześniej było również ten poziom, tak, wybity knotem, fałszywe wybicie tego poziomu, zejście i później stworzyły nam się tutaj jeszcze dwa kolejne szczyty, więc warto ten poziom obserwować. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty i gdzie cena może się zatrzymać, To przede wszystkim widzimy tutaj jeszcze linię trendu do przetestowania. Może być wybicie do poziomu dwieście sześćdziesiąt, zejście, przetestowanie tego. To by właśnie pokrywało się przykładowo z tym, że Bitcoin wybija dziesięć tysięcy pięćset, dochodzi do jedenastu tysięcy, spada do dziesięciu tysięcy pięciuset i właśnie wtedy na przykład Ethereum mogłoby się zachować w podobny sposób, czyli wybiłoby te dwieście sześćdziesiąt, doszło do dwieście sześćdziesiąt, przetestowało i kontynuacja wzrostów. Dokąd? O tym będziemy rozmawiać, jeżeli zobaczymy właśnie te potwierdzenia. Nie chcę tutaj się bawić teraz w wróżbitę, jeżeli nie widzę tego na rynku, więc tradujemy to, co widzimy, ale oczywiście możemy gdzieś tutaj aktualne, najbliższe, lokalne poziomy sobie już określić troszeczkę wcześniej, aby wiedzieć, w jaki sposób reagować, jeżeli cena tam dojdzie. Czekamy na ruchy na Bitcoinie, wtedy będziemy mogli powiedzieć coś więcej, jeżeli chodzi o Ethereum. Ja również właśnie Ethereum, Ethereum sobie traduję, powiem Wam szczerze, na Bybicie, Bitcoina również na Bybicie, a sygnały, z których korzystam z mister Porada, korzystam sobie na BitMEXie, ponieważ tam nasz trader traduje i tam te poziomy są określane, a ruchy są troszeczkę inne niż chociażby na Bybicie. Wczoraj na Bybicie zabrakło mi dwudziestu dolarów. Na tym spadku, na tym spadku wczoraj tutaj, zobaczcie, zostało, zabrakło mi dwudziestu dolarów. Miałem powiadomienie dziewięć trzysta pięćdziesiąt, cena doszła chyba do dziewięć trzysta sześćdziesiąt, ja miałem dziewięć trzysta czterdzieści na wejście. Dalej mam ten poziom ustawiony, ponieważ z tego poziomu dalej możemy kontynuować wzrosty. I tutaj właśnie niestety mnie to ominęło, ominął mnie wzrost bardzo ładny na bitku, czteroprocentowy z dźwignią. No tutaj by było około osiem procent zysku z mojej pozycji, także ładna pozycja by była, ale trudno, jak nie ta, to będzie kolejna. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o Ethereum i Bitcoina. Obserwujemy to wyjście. Jeżeli będzie wyjście jeszcze raz górą, to powinniśmy zobaczyć kolejne poziomy wybite. Pierwszy poziom, w którym cena może się właśnie zatrzymać, to będzie lokalny opór dla ceny na poziomie ostatniego szczytu, czyli dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem mniej więcej, i stąd możemy właśnie się odbić do tej strefy i kontynuować później wzrost. Tak ja to widzę. Zobaczymy, zweryfikujemy to za dwa dni, czy miało to sens. Widzimy również tutaj, że cena trzyma się na poziomie dziewięć tysięcy czterysta po raz kolejny. Mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery odbicia się ceny od dziewięć tysięcy czterysta, więc to jest lokalny, najbliższy właśnie wsparcie dla ceny przed kolejnymi spadkami. Później mamy dziewięć tysięcy dwieście, dziewięć tysięcy trzysta, co również było mocnym poziomem.
I warto te strefy obserwować, aby reagować przynajmniej na krótkie właśnie odbicia, korekty i później szukać już kontynuacji spadków, ponieważ wybicie z tych poziomów będzie mocnym sygnałem właśnie na te spadki, szczególnie jeżeli to nastąpi w najbliższych dniach w tym tygodniu. Ok, dziękuję Wam za ten materiał. Dajcie znać w komentarzach, co Wy na ten temat myślicie, co myślicie o tej analizie, czy ma ona dla Was sens, czy widzicie powoli te schematy, które Wam pokazuję, te schematy manipulacji i czy one właśnie dają Wam jakąś wartość, czy rozumiecie to, czy jednak tego nie rozumiecie. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, jeżeli chcecie dołączyć do forum, wszystko znajdziecie na mojej stronie. Po rejestracji, po dołączeniu koniecznie do mnie napiszcie, abym dodał Was do mojej grupy, gdzie dostaniecie dodatkowe możliwości, które pozwolą Wam jeszcze zmaksymalizować zyski, chociażby właśnie dostając sygnał od naszego tradera. Ja mam swoje schematy, które pozwalają mi złapać lepsze entry, dzięki czemu moje potencjalne wejścia są lepsze niż w większości osób, które są przykładowo na grupie, ponieważ widzę troszeczkę więcej i inaczej ten rynek. Jeżeli to Was właśnie interesuje, to zapraszam do współpracy. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Miłego tygodnia Ci życzę. Piona.